O, jest tata.
Musimy poczekać. Musimy poczekać. Chwileczkę dosłownie. No bo jeszcze nie ma 20. No i tracimy czas na tym, że nie ma 20.
Spoko. Do 20 mamy 3 minuty. A to jest ustawione tak na 20 konkretnie?
O, już jest. Hej, hejka. Cześć, cześć, cześć wszystkim. No, tak. Pierwsza pozdrowisz mnie. Hej. Tylko hejka, hej.
Dobra, niech zadają pytania.
Okej, no to dobra, no poczekaj, bo już jest dużo osób, więc... No dobra, no to <laughs> zapraszamy gościa specjalnego.
Chodź, Mateuszku. No usiądź sobie tutaj wygodnie. I niech zadawają wam pytanka.
No dobra, no to zadawajcie pytania.
No przedstaw może Mateuszka.
To jest Mateusz, mój partner, tańczymy razem od 2 lat. Patrz, no i widzisz, to, że tak powiem, 63 osoby jest. Hejko, hejka wszystkim, hejka, mua, buziaczki. To jest nasz gość specjalny dzisiaj.
Cześć.
Spokojnie. To jakbyś z kimś rozmawiał przez kamerkę. No dobra, no to z 97 ludźmi. No to dobra, zadawajcie pytanka, ale piszcie tak, wiecie. I dzisiaj nie pozdrawiam, bo nie starczy nam czasu. O.
Czy z kimś wcześniej tańczyłaś, Ewciu?
Nie. Ile macie lat? 10 i 10. Ulubiony kolor? Mój to jest niebieski, a twój?
Zielony.
Czy chodzisz z Mateuszkiem do klasy?
Nie.
Jak wam się tańczy razem?
231 osób. Bardzo fajnie nam się tańczy. Czasem się kłócimy, że mi coś nie wyszło i my mu, co ty wtedy robisz?
Chyba ty.
<laughs> No dobra, no to dalej.
Czy masz chłopaka, Ewciu?
Nie! Nie pozdrawiam dzisiaj. Mówię do was wszystkich to. Czy lubisz Gen Z? Lubię. A ty?
No tak.
A gdzie mieszkacie? Nie powiem.
Ale w jakim mieście?
Masz ulubiony taniec?
Zatańczycie razem?
Nie.
Dzisiaj może nie. Jesteśmy już zmęczeni, jesteśmy po treningu. O, dopiero teraz się powinno zacząć. I wasz ulubiony taniec? Mój to jest jive. A twój?
No, samba.
Okej. Samba, okej, no to dalej. Wolniej błagam, piszcie, bo ja nie zdołam wszystkiego, dobra. Ulubiony obiad? Mój to jest rosołek.
A mój frytki.
I to takie z maka. O, fanpage Ewcix_official O! Gdzie to jest? Okej, dobra. Ile masz wzrostu? Ja 130... Nie, 141.
Ja mam 150.
Okej.
Czy jesteś zmęczona tańcem?
Nie. Znaczy, po jakichś treningach to oczywiście, że jestem, ale tak to nie.
Jak się poznaliście?
No ona
Mateusz przyszedł na tańce i powiem, cześć, my dzisiaj będziemy razem tańczyć.
powiedziała tak.
I ja tak chciałam. No i zaczęliśmy tańczyć i potem nasza trenerka, 408, <laughs> nasza trenerka spytała się nas, czy chcemy razem tańczyć, no i powiedzieliśmy tak. Kto siedzi z 25 marca.
Kiedy macie urodziny? Mateuszku, a ty?
Wrzesień. 12 września.
Kto tam siedzi z tyłu? Mój tato. O, czekaj. Jaka jest wasza ulubiona pizza? Moja to jest
Tato czy on?
Margarita.
Nie wiem, pisze, że tato.
margarita. A twoja? Twoja?
Mati, jaka jest twoja ulubiona pizza?
Margarita, mówiłam.
Tak.
Okej.
Ile masz pucharów?
Ile masz pucharów? Ej, mogę przynieść?
Nie ma czasu, Ewusia, bo Mateusz...
No dobra, widzieliście na filmie moje wszystkie...
Ja mam 6.
Czyli ja też mam 6. Strasznie, do której klasy chodzisz? Czwarta.
Czwarta. B.
Hi, hi. Trudno jest tańczyć?
Tak. Czasami.
Trudno jest tańczyć. No, czasami. Ile macie lat? 10, 10. Do której klasy chodzicie? Czwartej. O, widzę, że mamy tutaj też do czynienia z obcokrajowcami, bo nie po polsku piszą. Nie wiem, o co chodzi, ale pozdrawiam was wszystkich. Od ilu lat się znacie? Od 2. Za wolno pisze, za szybko piszecie! Przecież ja tego wszystkiego nie przeczytam. Kogo najbardziej lubisz z YouTube'a? Wszystkich. Okej. Błagam was, piszcie trochę wolniej. Wy wszyscy. Lubisz konie? Nie. Przepraszam. Kogo najbardziej lubisz? No i zobacz. Widzisz, tak to jest, że ja nic nie dam rady tego wszystkiego.
Wasza ulubiona piosenka.
Lubisz lakar...
Wasza... No to moja...
Do tańca? O, może bardziej tak, do tańca.
No to
Zuza właśnie w tej chwili tu przyszła.
Kaiti Czacza.
No to moja to jest Mekeba Czacza. Okej, dalej.
Ewciu, rzeczy za tobą siedzą. Jezu, nie siedzą. Rzeczy są za tobą, Ewciu. Trzymaj tak główkę, żeby ich nie było widać.
Okej, no to dalej. Strasznie szybko piszecie, więc jakie zwierzęta... O. Okej.
Wiecie, jak to mi się pokazuje? Ja na wasze pytanie nie mogę. Jesteście przyjaciółmi?
Czy jesteście przyjaciółmi?
Tak. Ulubiony serial. Go. Żyj po swojemu, a twój?
No okej.
Ty, co?
A nie!
Albo nie, te serial, co jak byłam u ciebie, to oglądaliśmy ten o historii. Był bardzo ciekawa.
Mi się najbardziej polowanie na Hitlera.
Dalej. Masz coś z Gen Z Store? Nie mam. Akademia Pana Kleksa? Tak lubię.
Ja nie oglądałem.
Kolor. Mamo, a dasz to szybciej czytać?
Czy się interesujesz gimnastyką?
O, fajne konto coś napisało. Pozdrawiam! Fajne konto. O, no właśnie. No i tak to jest, że ja próbuję od niej coś. Hej, fajne konto.
Asia Król? Nie.
<laughs> Kogo? Okej. Siemanka wszystkim. O, hej, hej, fajne konto, hej. Okej, no dobra. Na jakim na najbliższy turniej? Wasz?
2 marca.
W marcu macie.
2 marca mamy mistrzostwa Puchar Polski we Wrocławiu.
Puchar Polski. We Wrocławiu.
I ja tam będę spała sobie w hotelu. Prawda? Bo chciałabym zwiedzić trochę Wrocławia. Okej. Sorry.
Mati...
<laughs> Ej, może sobie zmienimy właśnie kolor. Chcecie? Piszcie, jaki kolor mam zmienić naszą lampę. Może być zielony?
Jak coś to Asia, ja się nie mówię.
Podoba wam się?
Mówisz lody, tak.
Jaki kolor mam wybrać, moi drodzy? Okej, jaki kolor mam wybrać dla...
Ty, ale ja nie.
Jaki kolor mam wybrać na lampę? O.
Czy ci się, Ewciu, ktoś podoba?
Nie. No czekaj, no. Fioletowy, okej, dajemy fioletowy. To jest, nie, to nie jest fioletowy. O. Fioletowy, okej, fajne konto dałam, fioletowy.
Asia Król.
Na niebieski, no dobra, no to teraz zmieniamy na niebieski. Różowy, okej, okej.
Asia...
Są walentynki.
Jak twoja mama zareagowała? Poczekaj, bo coś tu było do mamusi.
Ja akurat to przeczytałam. Jak twoja mama Jak twoja mama zareagowała na to, że nagrywasz na YouTube'a? Moja mama wyskoczyła do mnie z tekstem. Dobra, dobra, to ja jestem twoją menadżerką. Od razu tak było. Dobra, dobra, jestem twoją menadżerką, ja będę wszystko ci pomagała. No i właśnie bardzo się cieszę. Oczywiście było parę kłótni o kanał.
Na przykład wczoraj.
Na przykład wczoraj. Nie odpowiadaj. No to dobra. O! Kurczę.
Nie.
PiS czy Tusk? Tak, tak.
Nie!
<laughs>
Ja nie odpowiadam.
To nie odpowiadamy na takie pytania. Niebieski. Okej, zmieniamy kolejny raz na niebieski. Czerwony. O, było coś czerwone?
A gdzie jest... A się tu było.
<laughs> O, patrzcie.
O!
Ale nie, <laughs> tak nie, bo mnie oczy strasznie bolą.
To jest było.
Tego. O, taki. No, halo, lubisz Minecrafta? Ja tak średnio, a Mateusz lubi.
Tak.
Masz ferie? Mamy ferie! Kiedy będzie spotkanie z fanami? Na stoka. Jak ma na imię? A, czekajcie. O. Pozdrowi. Dobra, jak będzie 200 osób, to wymyśl coś. To będzie coś fajnego, jak będzie 200 osób.
Wasza ulubiona piosenka od Gen Z. Jaka jest, Ewciu?
Zrobiliśmy pierwszy milion. Hejka wszystkim, hejka. Kto jest twoją... Mogę... Bo ktoś do mnie dzwoni? Ej, kto jest twoją idolką? Ej, teraz mam w ogóle mega fazę na oglądanie fajne konto, więc mogłabym powiedzieć, że to jest moja idolka na razie. Ale ja zmieniam co 5 sekund. Raz była Kartoni na ostatnim live'ie. Kiedy będzie film na twoim kanale? Jutro! Jeszcze nie wiem o której, ale mogę wam tutaj coś podpowiedzieć. No to chodźcie, chodźcie, podpowiem wam coś.
Tak.
Jutro będzie vlogmas. To była moja podpowiedź. Okej, zmieniamy na zielony. Może być
Jakie jest twoje marzenie, Ewciu?
w tym tygodniu, bo ja zmieniam. No, zdobyć Puchar Polski.
Mistrzostwo Polski.
Mistrzostwo Polski w...
Mi tu.
Przynajmniej podium.
No, przynajmniej musi być podium. Na 200 osób robimy konkurs. Menadżerka się zgadza?
Jaki konkurs, Ewciu?
No nie wiem, jakiś wymyślę. Konkurs.
Ewciu, mam jeszcze 6 minut tylko.
No właśnie. Więc spieszcie się, idolko. Okej, no to dobra. Na 200 osób robimy konkurs. Chcecie konkurs? Proszę bardzo.
Wysyłajcie do znajomych, do mam itp. Różowy, okej, zmieniamy na różowy. A może teraz naszemu gościowi damy sobie wybrać dzisiaj kolor?
Mateuszku, odpowiesz na jakieś pytanka?
Różowy.
Różowy, okej.
Na jakie pytanka?
Odpowiedz na jakieś pytanie.
Pytanka do Mateuszka teraz.
Pytanka teraz do Mateusza.
Brązowy to Majonez
Mati, o, coś tam było, o.
Pozdrów Mati.
pozdrawiam wszystkich.
No, ale musisz głośniej mówić, bo oni cię nie słyszą.
To pozdrawiam wszystkich.
No właśnie.
Czy na tym kanale są...
Pozdrawiam fanpage Ewcix_official, to jest jakby, wiecie, mój fanpage, więc ja pozdrawiam moje fanpage na live'ach. No, dlatego ten... Robię konkurs na 200 osób. <coughs> Pozdrawiam moje fanpage.
Mateuszku, który przedmiot w szkole lubisz najbardziej?
WF.
WF?
Okej. Ewa, powiedz i. Powiem i. Dobra, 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 dobra. O, było pytanie.
Ulubiona lektura.
Ulubiona fura.
Mateuszku.
Opowieści z Narni.
Lubisz tańczyć z Ewą?
Tak.
Zielony. Okej, zmieniamy na zielony. A czy pamiętacie, jaki był ulubiony kolor Mateusza? Ten, kto... O, zielony, dobra!
O czym marzysz, Mateuszku?
Dostajesz ode mnie obserwację. Ten, kto pierwszy napisał, jaki była ulubiony kolor Mateuszka.
Mateuszku, jakie jest twoje marzenie?
Być mistrzem Polski.
Okej.
Jak oceniasz swoją partnerkę?
10 na 10.
Zielony. Okej. Okej. Dobra, dalej.
Nie, nie, nie mam.
Mati, czy masz dziewczynę?
O. Ej, ej.
Ile masz lat, Mateuszku?
Na jakim etapie tańców jesteście? My mamy klasę E.
Mhm.
O, jest 272 osoby. Dobra, to jutro ogłaszam konkurs. W sensie dam shorta, że ogłaszam to konkurs, co będzie trzeba zrobić itp. Itp. A jak wiecie, są bardzo fajne nagrody u mnie do wygrania. Zawsze więc jak piszecie. No, bo jest 250 osób.
O. Mm. Mhm.
Zatańczycie coś?
Mateuszku, masz rodzeństwo?
Nie teraz.
Masz rodzeństwo, Mateuszku?
Tak, mam.
Jest na live'ie. Pozdrawiam. Asię.
Miałaś mówić.
<laughs> Przecież każdy ją widzi na live. Lubisz Nadię z tańca?
A.
A, w sensie Nadię Stokrotkę lubię.
No to ja to.
Okej. Ej, bo jakby...
Nie.
Jaka jest twoja idolka? Fajne konto. To jest moja idolka. Smoki Oficjal, pozdrowisz? Nie pozdrawiam, nie pozdrawiam, ja nie pozdrawiam.
Co mi klauna wezwałaś?
Ludzie. Ile ma Mati lat? Mati ma 10 lat. Fajne konto. Serduszka, pozdrawiam. Ok.
Fanpage
Dobra. Ej, jak wy strasznie szybko piszecie.
Marcela.
Wiktorię. Ktoś chce, żebyś pozdrowił Wiktorię.
No to pozdrawiam tą Wiktorię chociaż.
Ktoś ma... Luminka ma pytanie. Dawać pytanie.
Czy zrobisz swoją piosenkę?
Ja?
Mhm.
Może nawet kiedyś wspólną z sobą, Mateusz, co? No dobra. Na pewno teledysk będzie bardzo fajny. Okej. Lubicie książki? Tak!
No ja lubię bardzo.
Okej. Też oglądam historię. No tak. Jaki był wasz ulubiony odcinek z historii?
Ewciu, pochwal
Który razem...
Polowanie na Hitlera, odcinek
Ale nie ty...
się, jaką ocenę z historii dostałeś z tego sprawdzianu.
5, sezon 6.
A no właśnie, muszę wam się pochwalić. Dostałam 6 ze sprawdzianu. Z historii, z którego myślałam, że dostanę jedynkę. Ale jakby wiecie. Jaki był wasz ulubiony odcinek z historii z tej, co oglądaliście?
A, z tej.
No to jak grzebali w studniach, mi się wydaje. I o tych królach.
Tajemnicy z Dolnego Śląska i pierwszy.
No, czyli to, co grzebali w studiach, tak?
Cud.
Fajne to było.
Nie oglądam.
Poczekaj, bo jakieś tam było pytanko. Czy uważasz, że... O Jezus Maria, poczekaj, poczekaj. Czy Nadia Stokrotka, ale nie doczytałam.
Mhm. A ja widziałam, czy uważasz, że Nadia Stokrotka jest dziwna? Nie.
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 No co wy?
Jak mogą tak pisać?
To jest moja przyjaciółka. Masz rodziców? <laughs> Co to było za pytanie? Masz rodziców?
No pozdrawiam cię,
Asia.
siostro.
Siostra. Rodzice? Rodzice? Ktoś znowu napisał rodzice? Lubisz placki? A. <gasps> Fanpage Ewcix_Official?
No tak.
Inny fanpage. Ej, ja nie znam w ogóle waszych fanpage'ów. Praktycznie.
Dobra, Ewciu, czas minął już.
On.
No właśnie.
Możesz się pożegnać.
Jest 19, więc 19 i jeszcze.
520 osób jest.
Bardzo pozdrawiam Was. Mieszkasz w Krakowie? No to się dowiecie na jutrzejszym vlogu, bo będziemy w galerii jakiejś tam fajnej. Więc dobra, no.
Pa, Mateuszku.
Wszystkich. O, Nadia Stokrotka coś napisała. Pozdrawiam cię. Mati,
Wszystko.
Pa, Mati.
lubisz mnie na tańcach. Ktoś tak napisał.
Tak.
Ale to chyba była Nadia, nie wiem. Sorry, Nadia. Pa, kocham was wszystkich. Mua. Bardzo.
No,
I
Pa, Mateuszku.
pozdrawiam wszystkich.
Pomachaj.
pozdrawiam moje przyjaciółki, fajne konto i Nadix Oficjal, więc pozdrawiam buziaki dla 578 osób.
Pozdrawiam wszystkich.
Czy zrobimy zdjęcie? Czy zrobimy dzisiaj zdjęcie? Na następnym live będzie zdjęcie. Więc jakby wiecie, i zrobię wam tak zdjęcie. Zrobimy sobie selfie profesjonalne. Okej. Dobra. Pa, pa! O, jaki piszon do nas tu przyszedł! Patrzcie! Pa, pa!
Ewciu, rozłącz się.
Buziaki! Pa, pa!